Cześć, cześć kochani, jesteście na kanale Zrobione Ręcznie OLM, z wami Lena i Zygmunt, który siedzi obok tutaj. I dlaczego nadaję ze swojego samochodu? Bo dzisiaj jest niedziela. Mój mąż kazał mi się ubrać, wsiąść do samochodu i mnie gdzieś wiezie. Gdzie to jeszcze nie wiem. <laughs>
Piękne miejsce.
Ma być to niespodzianka. On lubi takie numery robić. No to kiedyś buntowałam się, teraz już się nie sprzeczam, tylko grzecznie ubieram się i jadę. Mam nadzieję, że miejsce będzie fajne. Jakie? Zobaczymy za chwilę. No a teraz wyłączę się, bo na drodze nie za bardzo jest filmowanie. Zaraz na światłach stoimy, to nie będzie się trzęsło, ale za chwilę nie będzie wygodnie. Także za chwilę się spotkamy na nowo.
Już papa na razie.
Kiedy już wyjechaliśmy z okolic Głogowa, myślałam, że już wiem, gdzie mnie wiezie. Ale się okazuje, pomyliłam. Na razie nie powiem Państwu gdzie, ale wciąż jeszcze nie wiem. Tylko zatrzymaliśmy się gdzieś po drodze, jakieś tutaj, nie wiem, glinianki, wykopaliska, dziwne, krótki przestań, idziemy dalej. Ale generalnie dalej nie zdradza mi tajemnicy. No zobaczymy, czy niespodzianka się uda. Jesteśmy w Zielonej Górze. Tego się nie spodziewałam. Dzisiaj niedziela i dzisiaj na stadionie jest mecz. Słyszycie, co się dzieje w tle, huk. Ledwie zaparkowaliśmy ten <laughs> samochód. No i nie wiem, czy tam się dostaniemy, bo zaraz za chwilę zobaczę, co tam się będzie działo. Ale słyszycie za plecami już kibicują, bo dzisiaj żużel jest na tym dużym stadionie i tłumy ludzi. Parking cały jest zajęty. Pokażę, może z tyłu będziecie widzieć. No i jesteśmy pod palmiarnią w Zielonej Górze. Pójdziemy zaraz przez przypadek.
Przez przypadek, bośmy jechali na górę Świętą Anny i nie trafili żeśmy, <laughs> ale nie mówiłem.
Ten mój to.
Ale żeśmy trafili.
Do palmiarni, a później powiem dalej, gdzieśmy jeszcze byli.
No zobaczymy zaraz. Na razie idziemy do restauracji, musimy coś fajnego zjeść.
Ale...
Przepraszam, bo cię słabo widzę.
Aha.
Okej, kontynuujemy <laughs> dalej rozmowę. Na razie.
Na razie.
Zaczynamy, to jest piwniczka winiarska. Wchodzimy do palmiarni. Dawno tu nie byłam, ale jest za głośno, więc tylko tak szybciutko nagram okolicy, jak tu wygląda.
No wejdziesz na taras widokowy, sama wybacz.
I tam jest taras widokowy, zaraz przejdę.
Wejdź, bo ja dzisiaj nie chcę wszystko.
Jestem na piętrze w tej palmiarni. To jest taki tropikalny trochę klimat. Dlatego wszystko pięknie rośnie. Na dole jest restauracja, my tam zaraz pójdziemy. No i powiem, że jest tak gorąco, bo to jest zamknięte, zaszklone wszystko. I czuje się taka parówa. No wiadomo, trzeba było stworzyć odpowiednie warunki dla tych roślin, które tutaj rosną. I tu jest zejście, można po schodach zejść w dół. Tak wygląda właśnie ten taras widokowy i cała ta palmiarnia. Zejdę w dół. Tutaj przez okno. Zobaczymy. I tu jest restauracja. W takim pięknym otoczeniu. Zaraz pójdziemy coś tam zjeść. No i tu jest jeszcze takie akwarium. Tam siedzą jakieś duże, ogromne ryby. Ła, jaka duża. No i tu restauracja położona spośród takich egzotycznych palm, drzew, roślin. Ładne otoczenie. Ulubione dosyć miejsce przez ludzi, którzy przyjeżdżają do Zielonej Góry. No, bardzo ładnie tu jest.
Trochę tu za głośno, nie wiem, jakby było słychać, ale jak blisko.
Piękna grota.
Tak, ta grota jest śliczna, piękna. Ładnie. I zaraz pójdziemy na obiad.
Tablicę rozdzielczą straży pożarnej sfilmuj.
Właśnie sfilmowałam już.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo proszę.
Dziękujemy. No i zobaczcie, jaki tutaj niesamowity zegar jest. Ogromny, a najważniejsze, że on jest drewniany na chodzie. Piękny. Scena i tęskni mi się za sceną.
To nie.
Gdy na szczęście czeka, Twojej miłości nadejdzie czas. Przyjdzie ona z daleka, a nieraz z bliska zaskoczy nas. Kto nadzieją żyje i swoje marzenia ma, żeby przyszła ta chwila, iść naprzeciw losowi masz. Nie odchodź.